A tak dokładniej, co to są te miodosmaczki z Twojego sklepu? Miodosmaczki, słuchaj, to są takie smakowe miodziki jakby. Jest to miód wielokwiatowy kremowany, czyli on będzie miał konsystencję taką, widzisz, powolutku się przelewa. No nie wsadzę tu palucha, żeby Ci pokazać, ale on nie jest jakby skrystalizowany na twardo. On jest tak, że można go normalnie na przykład nożem nabrać i sobie po kanapce posmarować. I generalnie jest to miód wielokwiatowy właśnie kremowany, przez to kremowany jest ta konsystencja taka właśnie yy, smarowalna, nazwałbym to tak, z różnego rodzaju dodatkami, tak? Mamy jakieś tam wiśnie, yy, malinę, truskawkę, miętę, limonkę i tak dalej, i tak dalej. Na razie wybór jest troszeczkę mały, bo czekamy na nowe jakby partie miodu, który będzie można ukremować i zrobić świeże miodosmaczki, także tam myślę, że za niedługo się pojawią. No i ogólnie to jest, słuchaj, taki po prostu jeden z dodatkowych produktów, tak? Nie jest to taki czysty miód, tylko miód właśnie z dodatkiem jakiegoś liofilizatu. Mieliśmy też takie na przykład totalne sztos, sztosy, czekolada z orzechami. Bardzo dobrze się sprzedawała, oczywiście też będzie. Mieliśmy na przykład matcha. Matcha też się bardzo dobrze sprzedawała, także no wiesz, w sezonie jak najbardziej porobimy troszeczkę różnych takich smaczków i, i, i będą dostępne.